A i o czwartej żeśmy wstali. Dobra, zdejmiemy to jednak, zdejmiemy. No myślałem, to jest krzesło. Myślałem, że coś tu stoi. Nie widzę żadnego zombiaka. Także stańmy sobie tu. Jeszcze coś dajmy jednak, bo... Kurde, ale to się psuje. Czekaj, bo jabłka na pewno nie trzeba w lodówce trzymać. Nie wiem jak z marchewkami, ale... No nie wiem, nie wiem. A możemy to zjeść jeszcze tak naprawdę, ale... Głód nam zaspokoi, ale... Możemy mieć problemy potem z żołądkiem, także nie. Dobra, zostawmy sobie po jednej sztuce tego czegoś. Aha, ludzie, już wiem, jak drzwi się wytwarza. Trzeba mieć zawiasy trzeba mieć 2, deski 4, gwoździ 5 i tyle. Nawet młotek nie jest potrzebny i rączka oczywiście jeszcze, no nie? Także zostawmy sobie składników do wyprodukowania jednej pary drzwi w razie czego. Dobra, dzień powoli nastaje, jesteśmy głodni znowu. Zjedz to. Cholera, zawiasy chcę, no. Zawiasy. O, dobra. 2, fajnie. Dobra, ile mamy desek? 9. Dobra, to już sobie te drzwi podaruję. Postaramy się. Dobra, poczekajmy jeszcze chwilę tak w sumie, bo nigdy nie wiadomo. Te drzwi chyba były zamknięte, a te po lewej były otwarte. Otwierane znaczy się. Dobra. Tu już się chyba jako noc nie kwalifikuje. I jeszcze także z coraz kolejnym dniem ich zombiaków jest więcej, czyli... Dobra, on nas już widział. Ten też nas widział. No cóż. Kurde, ten też. Nic, dobra, biegniemy na chama, bo... Dobra, on jednak nie. On nas widział. Chociaż nie. No cóż. On nie jestem pewny, ale już go zabiję.
Tam kogoś słyszałem, ale chyba jak my nie widzimy zombiaka, on nas też nie widzi, nie jestem pewny. Nie wiem, czy to ja zostawiłem drzwi. Tak, to ja. No nic, dobra. Zrobię to już z wami przygotowania. Przygotowania. Fajnie to nazwałem. Dobra, najpierw pójdziemy sobie ogarnąć ten. I shotguna sobie weźmy jednak, gdyż on się przyda. Jednym strzałem można nawet z 8 rozwalić, jak stoją w rządku. Znaczy gęsiego. W rządku. No cóż. To... O lola, to też się zepsuło. Aha, ja tego zapomniałem ugotować, fakt. Jakbym ugotował i dał do lodówki, to by więcej czasu minęło, zanim się zepsuje i to bardzo dużo. Zlamiłem znowu ludzie. Nie da się jeszcze wyrzucać, także... Kurwa. No nic, mamy na razie tu marchewki w razie czego. Także spoko tak naprawdę. Więc tak. Nie wiem. To za dużo nie waży, także sobie to zostawmy. Gwoździe sobie dajmy tu, bo wiem, że tu były. 50, żeby nam tak zostało. Będzie w sam raz. 50, dobra. Deski, gdzie... Deski niech tu będą. I zostawmy sobie jeszcze, żeby dwie deski były zawsze u nas. Dobra. Chusteczki nam dwie wystarczą. Kurde, muszę jeszcze raz. Dobra. To jest ok. To schowajmy, bo drzwi wątpię, żebyśmy je robili w najbliższym czasie w ogóle. A sprawdźmy w ogóle, czy to działa. No interesuje mnie, czy w tej wersji to działa w ogóle. Więc w sumie sobie deski weźmy. Czekajcie, jak pamiętam, gwoździe. Deski. Dwa zawiasy. Jedna klamka. Mamy ją na... O, i są drzwi, super. Super, ładnie, wszystko pięknie. Ale nie będziemy ich robić, bo bez sens. Według mnie bez sens, przynajmniej na razie. Dobra, dajmy te deski cholerne. Wiem, że to wszystko u mnie długo zajmuje, ale no cóż. Przynajmniej jest na co patrzeć. Gwoździe. Gwoździe ten, to dobra.
To i rączkę. Możemy upiec zepsuty chyba. Ale nie, bo to nam... Wątpię, że nam to coś da. Także chowajmy to do tej szafki zepsute rzeczy. Teraz będę... A chleb też się... Aha, chleb tak, to jest oczywiste. Nie wiem, czy chleb można upiec. W realu można, dosyć dobre to jest. Pieczony ziemniak jest dobry, o. Nie, dobra. Ale ser jest dobry. I napoje, tak? Jeszcze mamy zupę. Zjedzmy sobie zupkę w sumie. Pokażę wam, jak coś skraftujemy przynajmniej. Garnek. Garnek był tu chyba. Kurde, jak zwykle się wszystkie biorą, no. Weźmy otwieracz. I konserwę już mamy, tak? To robimy to tak. Tu dajemy jeszcze otwieracz. I tu mamy... O. I możemy to wypić jeszcze, ale lepiej najpierw podgrzać. Nie wiem, czy... Czekajcie, bo podgrzana zupa w lodówce się i tak zepsuje chyba. I tak się zepsuje z tego co wiem, ale nie jestem pewny. Tired. Dobra, kurde, mieliśmy ekwipunek ogarnąć, a tak się zabawiamy. Zaczekajmy, aż się zupka ugotuje. Ale jednak podczas jednej nocy się zepsuło jedzenia. Także no... Kuket. Kuket, dobra. To polecam od razu wyłączać, bo pożar się może zrobić. Nie wiem, jak, co prawda, jak w tej wersji, ale lepiej, że tak powiem, pilnować tego. Dobra, jedzenia też zostawmy tutaj troszeczkę. Dajmy do lodówki te marchewki TP. Marchewki się raczej nie zepsują, a jak się zepsują, to po dłuższym czasie. A <laughs> jak znając życie, to nawet jak ten czas jest długi, to i tak nam się zepsują. Na pewno tak będzie. Także jabłka, marchewki, dwie paczki chipsów, dwie konserwy jeszcze. Konserwy damy też tutaj, gdzie jest garnek. A, mamy garnek zupy, tak?
Dobra, nie będziemy... Nie wiem, czy teraz wam się wyświetliło, jak mi ktoś napisał na Skype'ie. Nie będziemy... Nie będziemy jeść, jak będziemy zaraz iść spać, no nie? To myślę, że nie będziemy sobie jeść. Bo kraftować się da naprawdę dużo rzeczy, nawet schody, można domek wybudować, oczywiście nie w tej wersji. Można jeszcze na przykład zrobić kufer i można tam rzeczy chować. W sumie takie coś jest nieskończone, przynajmniej w tej wersji, ale kufer i tak by był lepszy, bo nawet jak jest nieskończoność, lepiej nie zapewniać dodatkowym siódmym, na przykład w tym wypadku itemkiem, bo i tak go nie widać i potem trzeba to brać wszystko, żeby go zdobyć i nie, dzięki. Dobra, ekwipunek ogarnięty mniej więcej jest. No jest mniej więcej, dobra. To chodźmy spać i rano... Zupka się zepsuje przez noc, na pewno. Dajmy ją do lodówki w takim razie. I chodźmy spać. Dobra, szósta, super. Dobra pora ogólnie. Kurde, zupa. Ja chciałem zupę tak naprawdę, ale się nam chyba nie pojawi jednak. Błąd, że ją tu wsadzałem, no ale... Dobra, weźmy to zepsute jedzenie i coś z nim zrobimy. Włożymy je do szafek lub coś, bo tak to być nie może. Dobra, ta zupa, niech ona tam będzie jednak. O, marchewki się też zepsuły jednak. Dobra, jedzmy. Najedzmy się, że tak się wyrażę. Nie amunicją, Boże. I jeszcze jedną marchewką. I dobra, tyle nam starczy. Jesteśmy najedzeni. Mamy 330. Zwiększyło nam się ten. No nic, ciekawe. Ciekawe, ciekawe. Także dobra, mamy wszystko. Super. Możemy iść sobie. Mogłem wziąć w sumie strzelbę, ale ona dosyć dużo zajmuje. Musiałbym jakąś problem z ekwipunkiem ogarnąć, no ale cóż.
Według mnie trochę jest zlamione z tym, że mamy max 300, a przy 150 on już się męczy, że nie może chodzić. No według mnie przesada lekka, no ale co zrobić? Ten wieżowiec już nie będzie zdatny do użytku, bo jak się renderuje budyneczek. No cóż. Tak, głodni się z leksza zrobiliśmy troszkę. Mam oprócz tego chyba dwie paczki chipsów właśnie. Się wybierzemy tutaj, bo tu jest bank, tak? Do banku nie polecam wchodzić, bo alarm się może włączyć tak naprawdę. Czekajcie, bo wiem, że... Nie, chyba wtedy z tamtej strony poszłem. Bo wiem, że tutaj był automat z piciem. A tam jest zawsze bardzo dużo picia, także no... Się opłaca. Kurde, jak tutaj po ciemku się wszystko tak robi. Jezus Maria. Śrubokręt? To jest sklep. Na pewno. Nie wiem, po co nam śrubokręt. To jest co? Są gwoździe. No, nie wiem, po co nam śrubokręt, ale... Dobra, już nas zauważył. Kurwa, <laughs> co to było? Chłop. Aj, krwawimy! Bandaż, szybko, bandaż, bandaż. Kurwa. Jak to? Obandażowałeś się, chłopie? Dobra, jesteśmy ranni, ale nie krwawimy. To weźmy... Pain. No właśnie. Więc weźmy sobie... Painkiller. Środki przeciwbólowe. Weźmy jeszcze jedno. Dobra, już nie możemy. Zabandażowałem i wziąłem środki przeciwbólowe. Tylko dalej nas boli, nie wiem dlaczego. No ale cóż. No jak widzicie, niestety nas ugryzł. Czy coś. Aha, jeszcze może nas zakazić tak naprawdę. I możemy być zombiakami, ale myślę, że nam nic nie zrobił. Dobra, na razie sobie shotgun kolejny. No dobra. Ty, on może mieć amunicję tak naprawdę. No może mieć amunicję. I miał nawet. To myślę, że zastrzelimy jednego czy dwóch i wam pokażę. Jak to z tym, jak to fajnie ich zabija. Kurde.